Cześć, czołem piwomaniacy. To dzisiaj będzie taki odcinek z cyklu Kącik Abstynenta. Ostatnio, czytając komentarze na moich mediach społecznościowych, natknąłem się na jedną perełkę i chciałbym spróbować odpowiedzieć na to pytanie. A czy może pan powiedzieć, czemu piwo się po czasie psuje, a wino się robi coraz lepsze? Mnie to ciekawi. Już ci tłumaczę. Według mnie to jest jeden wielki mit, ponieważ większość produktów spożywczych, czy to będzie piwo, czy to będzie wino, czy to będzie cokolwiek innego, im wcześniej je się spożyje, to tym lepiej dla, dla nas, dla jakby dla takich walorów smakowych. Ja mam książeczkę taką, którą dostałem na urodziny, odnośnie to są kursy wiedzy o winie. I ten, ta książka pokrywa się z wiedzą, którą mam kilkuletnią odnośnie piw. O co chodzi? W winach dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent win spożywa się świeże. Z piwami jest analogicznie, więc to jest kolejny dowód na to, że to jest pewien mit. I teraz przechodząc, dlaczego mamy chęć postarzać jakieś alkohole, czy to będzie piwo, czy to wino, to już jest inna kwestia. A powiem Ci, o co w tym chodzi. Jeśli chcemy starzeć jakiś, chcemy leżakować, starzeć jakiś trunek, to znaczy, że on tu i teraz nie nadaje się do takiego spożycia, bo jest po prostu jeszcze niegotowy. W przypadku win tak naprawdę mówimy o szczepach winogron, o powiedzmy o takich procesie tworzenia tego wina, że po prostu dużo garbników przedostaje się do miąższu tego wina i drożdże winiarskie, które fermentują te wino, po prostu nie przefermentują to i te wino ma takie substancje, garbniki, które powodują takie cierpkość na języku i po prostu te wina jeszcze nie są gotowe do spożycia. Z piwami jest podobnie. Mamy powiedzmy portery bałtyckie, ciemne piwa, które są mocne, alkoholowe i one często potrzebują leżakowania, czasu, żeby się ułożyć, żeby te procesy utlenienia, starzenia jakby wygładziły, czy to będzie wino, czy to będzie piwo, czy jakikolwiek inny trunek, czy jakikolwiek inny produkt spożywczy. Czas wpływa na to, że te niepożądane jakby aromaty się wygładzają i się z czasem zmieniają, więc w moim odczuciu i piwo, i wino potrafi się w taki sam sposób jakby mm, starzeć i w taki sam sposób potrafi być jakby psuć się tak naprawdę. Więc tak samo w pi- piwa. I większość piw tak naprawdę im świeższe, tym się je pije i jakby da, do, dają więcej walorów smakowych i sensorycznych, jak są świeże. Ale jest ta część piw, tak samo jak win, które potrzebują leżakowania. Więc to jest główny jakby wyznacznik, że są w mniejszości wina i piwa, które potrzebują leżakowania.
Większość produktów, które nas otacza, no im szybciej je się spożyje, tym lepiej. Nie wiem, czy to wystarczy Ci na to wytłumaczenie, czy nie. Teraz będziemy jeszcze próbo-, będę próbować jeszcze dalej iść w, i próbować rozwiązać ten temat. W piwach na przykład wszystkie świeże piwa, mocno nachmielone, trzeba pić od razu, bo one będą się po prostu te chmiele utleniać i psuć i ten aromat w tych piwach będzie gorszy. Piwa niepasteryzowane tak naprawdę też będą się psuć, bo mają mniej alkoholu, jakieś tam zakażenia, jakieś tam różne mikroby będą powodować to, że to piwo po prostu może mieć gorszy smak. Natomiast też są style piwne, które na przykład leżakują ileś naście lat. Robi się takie coś jak kup-, kup-, kuporzowanie, kupa, kupażowanie, że na przykład są piwa z różnych roczników, je się łączy, blenduje, więc ten świat jest bardzo podobny z światem winiarskim. Jeśli mówimy o winach, to tak samo. Świeże piwa, świeże wina, tak naprawdę one są łatwe do zakażenia. Oczywiście w winach ten jakby procent alkoholu jest większy, więc prawdopodobieństwo zakażenia takiego wina jest mniejsze. Natomiast wina cierpią na coś, co jakby ocet, aldehyd octowy. W winach tak naprawdę, które zaczynają się psuć, pojawia się aldehyd octowy. W piwach pojawiają się inne formy zakażenia, które psują to piwo. Natomiast wina też potrafią się psuć i trzeba je pić jak najszybciej. Wino tak naprawdę, jeśli się nie, jakby nie potraktuje ich siarczanami, to one poniekąd też tak naprawdę mają bardzo rozbudowaną taką florę bakteryjną, tam mikrobiologiczną, która może spowodować, że to wino będzie się psuło. I tak w piwach się piwa pasteryzuje, a w win-, winiarstwie dodaje się siarczanów, żeby zabić po prostu te niewskazane jakby mikroby, które mogą powodować problemy później z wiekiem. Więc ja cały czas sądzę, że to jest mit tak naprawdę. I wina, i piwa potrafią starzeć się w podobny sposób, tylko tak naprawdę wolumen takich trunków w winiarstwie i w piwarstwie jest mały. I może jest taki mit mówiący, że im dłużej wino leżakuje, tym jest lepiej. Natomiast to nie jest tak. Wina leżakują, bo potrzebują leżakowania. Potrzebują się po prostu ułożyć, utlenić. Ten tlen jakby powoduje, że te, pi-, te wino, przepraszam, jest lepiej ułożone, lepiej, lepiej smakuje po prostu. E, piwa podobnie. Piwa mogą leżeć pasteryzowane dwadzieścia trzydzieści lat w odpowiednich warunkach. Nawet taki prosty żywiec, jak będzie trzymany w odpowiednich warunkach, będzie w puszce, to prawdopodobnie się nie popsuje po tych iluś dziesięciu latach, bo nie ma takiej możliwości. No oczywiście tu mówimy o odpowiednich warunkach utrzymywania i wina, i piwa. Natomiast cały czas powtarzam, Dla mnie to jest mit. To jest po prostu bardzo duży mit, który jakby gloryfikuje, podnosi winiarstwo na jakiś większy poziom, a tak naprawdę nie powinno podnosić się, bo i tu, i tu mamy podobne zasady spożycia, starzenia, leżakowania. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Ci ten temat.